Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsze rozważanie będzie połączone z wyjątkową modlitwą za wstawiennictwem świętego Michała Archanioła, który pomoże Ci zwalczyć wielki problem w Twoim życiu. Wysłuchaj nagrania w spokojnym, cichym miejscu, najlepiej przed lub po osobistej modlitwie. Zanim przymkniesz oczy, skup swój wzrok na krzyżu. Niech Twoja uwaga całkowicie spocznie na nim, na tym, jak jest trwały, nieruchomy i wieczny. Cały świat może wokół Ciebie wirować, ale cały ten chaos zdarzeń jest niczym w porównaniu z tym, co jest niezmienne, trwałe, dane na zawsze. To obietnica krzyża, obietnica zbawienia. Niech ogarnie Cię Boży spokój. Niech ta chwila zatrzymania się w pędzie przyniesie Ci ukojenie. Przymknij teraz powieki, wiedząc, że jesteś bezpieczny w Bożych dłoniach, dłoniach Chrystusa. Biblia mówi: bo swoim aniołom dał rozkaz o Tobie, aby Cię strzegli na wszystkich Twych drogach. Na rękach będą Cię nosili, abyś nie uraził swej stopy o kamień. Gdy anioły są blisko nas, nie słyszymy trzepotu ich skrzydeł. Nie widzimy ich w pełnej chwale, w postaci materialnej. Gdy anioły są blisko, w sercu człowieka rodzi się spokój, rodzi się poczucie miłości, tej prawdziwej, głębokiej miłości, której dawcą jest Bóg. Weź kilka głębokich oddechów. Pozwól, by każdy z nich pozwolił Ci odkryć w sobie tę miłość, ten Boży anielski spokój.
Jesteś w dobrym miejscu. Bóg obdarzył Cię życiem. Obdarzył Cię najlepszymi obrońcami, jakimi są aniołowie. Poczuj, że całego Ciebie oplata miłość prosto z nieba. Doświadcz anielskiej obecności tuż przy sobie. Jeśli Twoje serce otworzyło się na Boży spokój i zaufanie, przywołaj teraz potężnego Michała Archanioła, pogromcę wszelkiego zła. Zawierz mu swój wielki problem. Poproś, by był tarczą przed tym, co Cię atakuje, by bronił Cię przed wszelką krzywdą. On jest blisko. On Ci pomoże. Święty Michał Archanioł będzie działał w Twym życiu w taki sposób, by zaświadczyć o tym, że nie ma nikogo większego od Boga, że dla Boga nie ma nic niemożliwego.
Aniołowie zadbają o Ciebie i o tych, którzy są dla Ciebie ważni. Naprostują Twe ścieżki, będą działać w każdej chwili. Cokolwiek dzieje się teraz w Twoim życiu, możesz być pewien, że zawierzając to Bogu i aniołom, uzyskasz najlepszą pomoc. Miecz świętego Michała Archanioła nie pozwoli, by dosięgło Cię zło. Nic Ci nie grozi. Niech Pan Bóg Cię błogosławi. Niech święty Michał Archanioł chroni Ciebie i Twych najbliższych przed całym złem świata i pomaga Ci zwalczyć każdą życiową przeszkodę. Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.